Okej, i to kolejny odcinek. Laura Hobby Weterynarz Zoo. Kręcę go od razu po poprzednim, więc daję po prostu wznów. Wznów, tak. No, ostatnio się zająłem tym wspaniałym niedźwiadkiem grizzly po niezłych przebojach. Tutaj widzę, że w tropikach każdy potrzebuje leczenia. Ojejku, to może dokończmy najpierw pustynię. W sumie nie wypalił mi chyba pomysł, a raczej nie wypali z tym, żeby się zająć jednym obszarem na odcinek, bo to będzie za dużo roboty. Nie wiem w sumie czemu na to wcześniej zwróciłem uwagi. No dobra, orzełku, co ty chcesz? Złamało kości? Odczuwa ból, dobra, no to przeciwbólowy. Co z tego, że miałeś jeść? Pora karmienia. Co sobie zjesz? Pszenicę, rybę sobie zjesz, orzełku. Bo na pustyni są ryby. A, zobaczę jeszcze, co jest tutaj za kamieniem. Cześć, zwierzaki. A, waran jest jeszcze. Tutaj. A! Znajdźka. Tutaj znajdźka była. A i co ja klikam? To tutaj. Piękno mnie otacza, jak widzę. Ludzi w zło, w zoo, w zło. <laughs> Cała chmara. Tak, definitywnie. No, wydaje mi się, że tutaj już chyba większość znaleziona, co się dało znaleźć. To zobaczmy, może w album tylko się wczyta. Biuro i album akurat. Są zwierzaki kolejne, tutaj pełna strona, zwierzak, zwierzaki, rzeka i las, las. Nie pamiętam, jak tam to się nazywało, jest jakaś sawana. Było tego trochę, ale sporo widzę, że jeszcze jest do znalezienia. Aha. No nic, to... Słoniątko nie przyjmuje pokarmu, kurczę. Nie chce się poruszać, tamten zadyszka po wysiłku. A, zaryzykuję z tym szympansem.
Tina Mae zdecydowanie nie miała ochoty tu dzisiaj przychodzić. Dwa razy próbowała mi uciec.
Nasza dziecinka boi się doktora? Nie ma się czego obawiać.
Nie do końca o to chodzi. Powinna móc sama chodzić, tymczasem jakoś dziwnie się porusza i ma spuchnięte stawy. Martwi mnie to.
W takim razie możemy przynajmniej poradzić coś na twoje zmartwienie, Regino. Umiesz udawać szympansa? Świetna zabawa! Muszę jeszcze poćwiczyć.
Tak, super. Zagrożone wyginięciem i jeszcze go dali mi. Super. <laughs> Szkoda mi tego szympansa. Dane ogólne 6 kilo. Jak to się nazywa? Pacjent Tina Mae, samica. Nie może chodzić spuchnięte stawy. Pytania. Czy zaczęła się już czołgać samodzielnie?
Nie, i właśnie to mnie martwi. Porusza się prawie, jakby była krabem.
Krabem? Czy tylko ona ma problem?
To jedyna młoda samica w stadzie. Wszystkie pozostałe dorosłe szympansy czują się świetnie.
Czy sama je?
Wciąż ssie mleko matki, choć od czasu do czasu próbuje też jeść owoce.
Dobra, nic mi nie pomogły te pytania. Ale które to stawy ma <laughs> spuchnięte? A, no, nie może chodzić. No to nogi pewnie. O, brak anomalii.
Na szczęście to rzadki przypadek. Na pierwszy rzut oka wygląda dobrze.
Praca z szympansami przypomina pracę z bandą rozwrzeszczanych dzieciaków. W sam raz coś dla Hanki.
Na szczęście to niezwykły przypadek. Kolana są puchnięte, a ich dotykanie dla zwierzęcia jest bolesne. Spuchnięte stawy mogą być symptomem problemów ze wzrostem. To co, gdzie jest stetoskop?
Wszystko w porządku?
40 na minutę, 40. Jest w normie.
Halo? Czy ten stetoskop działa?
No działa, no. Waga... No ma normalną wagę. Analizator tlenu, EKG, ciśnieniomierz. No i czym ja mam zrobić tutaj, kurde, żeby sprawdzić, jak to... Złamane kości... Zrośnięcia... Zgłębnik żołądkowy. No płukania żołądka nie muszę chyba robić temu zwierzakowi. Notatki, tak? Zwierzę ma normalną wagę ciała.
Spuchnięte stawy problemem ze wzrostem.
Pod twoją opieką Tina May czuła się, jakby była twoim własnym dzieckiem. Bardzo owłosionym dzieckiem.
Super, cieszę się, że mam takie owłosione dziecko, nawet nie wiedziałem. Czym ja mam się tu zająć, kurczę? Dobra, porada. Użyj termometru na odbycie. Okej.
Jaka jest temperatura?
37,5, czyli w normie.
Jak dla mnie wszystko w porządku.
No dobra, porada kolejna. Nie wiem, czemu mi nie zabiera punktów. Prześwietlenie rentgenowskie, no tak. Czemu nie wpadłem na to? Gdzie to jest rentgen?
To wiele wyjaśnia.
O, słaba definitywnie wiele wyjaśnia. Słaba mineralizacja kości długich. Jest kilka złamań. Ma jesteś kości złamania, wskazuje na to, że się lub braku witaminy D. Co powiesz porado? O. Aha. Pobranie krwi.
A to by wyjaśniało przyczynę problemu, prawda?
Poziom fosfatazy alkalicznej jest równy 12 000 IU na L, czy pewnie litr. Poziom wapnia to, a poziom fosforu. Enzym. Co to jest, u diaska? To gra... Czemu ta gra ma napisane PEGI 3+? Fosfataza alkaliczna to enzym występujący normalnie głównie w kości. Kiedy kość zostaje uszkodzona, enzym ten przedostaje się do krwiobiegu i można go wykryć podczas analizy krwi. U młodych zwierząt może być powiększony do 1300, a ona miała 12 000. Norma wapnia 10. 10, fosfor to 5, 6, a ty masz 2,5 mg na decylitr chyba. Aha, no, niedobrze. Zastrzyk z witaminy D w łapę.
Strzykawka z lekiem. Ha. Jak ja mam ci, kochana, dać zastrzyk? No może w nogę.
Wybierz tylko lek, a ja zajmę się resztą.
No w nogę, no. A nie w łapę.
Zaraz będzie gotowe.
Suplementy w formie doustnej. Dobra, porada. A, dawka witaminy D w formie doustnej jeszcze przecież został. No, nie będzie za dużo tej witaminy?
Które lekarstwo mam zaaplikować?
O, witaminka D.
Tak, doktorze.
Podkończ sobie codziennie. Dużo. Zakończ wizytę. Niedobór wapnia? Nie. Rak kości, osteoporoza, krzywica, gruźlica? I co ja mam powiedzieć, że niby to było? Notatki, no. No ale to nie jest niedobór wapnia, no. No chyba, że to jest osteoporoza, o czym pojęcia nie mam, no. Nie wiem. Osteoporoza. No nie ma tutaj w glosariuszu. Chyba, że witamina D. Wrzód. Deformacja, dopram, diureza. Dziąsła. No dziąsło to nie jest. No, znam, że niedobór wapnia. A pewnie źle.
Będę pamiętała, żeby dodawać witaminę D do każdego posiłku.
A wtedy Tina May będzie mogła się wspinać z najlepszymi szympansami.
Hanka się nie wygłupiaj.
Jak małe dzieci.
Zaraz! O kim ty mówisz? Hej!
Tina Mae potrzebuje witaminy D, która ułatwia przyswajanie wapna i fosforu niezbędnych do budowy mocnych kości. Mleko zawiera jedynie niewielkie ilości witaminy D, więc małe szympansy albo muszą dużo przebywać na słońcu, albo otrzymywać suplementy witaminowe. Jeśli Tina Mae będzie codziennie przyjmowała suplementy, za kilka miesięcy gęstość kości się poprawi, a złamania się zrosną. W przyszłości opiekunowie powinni regularnie podawać młodym szympansom suplementy witaminy D i dbać o to, żeby zwierzęta spędzały więcej czasu na świeżym powietrzu.
Oho, czyli to pewnie była osteoporoza, bo mi do wyniku nic nie doszło.
Zdiagnozowanie tego przypadku nie poszło ci najlepiej.
Krzywica?
Dzięki twojej dokładności łatwiej będzie pomóc temu zwierzęciu.
Aha.
Pod twoją opieką to zwierzę na pewno było w dobrych rękach.
No nic. Lekarzem jestem, jakim jestem. Nie znam się na medycynie. Cud, że szympans przeżył. No to się, nie wiem, zajmiemy nim od razu. No, idź, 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 idź. Tutaj tak wysoko? Co dostaniesz? Banana dostaniesz. To ma fosforu dużo. Zgaduję. Złamało kość, znowu. No Jezu, lek przeciwbólowy teraz dostaniesz. O, tu coś było. Jeszcze. Tu... Dobra, dalej mi się nie chce szukać. To przejrzę może album. Biuro. Piękno, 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 brak piękna, piękno. Kotek. I nic. No nic. Było trochę faili. Krzywicę pomyliłem z niedoborem wapnia, który był niedoborem witaminy D i fosforu. Tak na dobrą sprawę ten wiatrak ma jakieś centki. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.